No heart attack, you got a bad, no this and that. This bad won't take her back, no it won't, can't take her back. We got 2 minutes now before you call my ass again. Yeah. I switched you on the speakerphone. Play this song, just sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Play this song, just sing along.
Hej, hej kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Nie było nas tutaj od dłuższego czasu. Już się zaraz Wam wszystko wytłumaczę, dlaczego, co i jak. Nagrywałam dla Was przez ten czas, ponieważ wszystkie te sytuacje wyniknęły tak naprawdę spontanicznie i nagle i nie wiedziałam, <laughs> że nie będę miała czasu, żeby usiąść, żeby zmontować tego vloga, więc mam całkiem sporo nagrań z tych ostatnich 2 tygodni, na które zniknęliśmy. Ale najpierw Wam się szybciutko wytłumaczę. Po pierwsze, pamiętacie, jeździłam na zajęcia do Warszawy na certyfikowanego doradcę laktacyjnego, ale stwierdziłam, że to, że ja pomyślałam sobie, że z bliźniakami i to jeszcze takimi naszymi hajnidami, ja dam radę jeździć do Warszawy, dam radę zaliczyć te zajęcia, no to po prostu <laughs> naprawdę poleciałam porządnie. Na szczęście był koronawirus, na szczęście zajęcia były online, więc teoretyczną część zaliczyłam. No ale stwierdziłam, że praktyki no niestety nie, egzamin nie, podejdę sobie w przyszłym roku i tak jeszcze do końca tego roku mam macierzyński, więc i tak nie mogę pracować, więc nie ma żadnej różnicy. Ale wyniknęło tak, że Martyna szybko załatwiła te praktyki. Okazało się, że to będą tylko 2 dni, piątek i poniedziałek. I jakoś tak spontanicznie postanowiłyśmy, że jedziemy do tego Poznania i będziemy robić te praktyki. W dalszej części vloga Wam opowiem, jak to było. I tak jak nagrywałam dla Was w Dzień Kobiet 8, który był w poniedziałek albo we wtorek, tak w piątek jechaliśmy na praktyki i mieliśmy te kilka dni, żeby przygotować dzieci na to, że Remuś, że będą beze mnie no, całkiem sporą ilość godzin. A tak jak widzieliście w poprzednim vlogu, co półtorej godziny, co maksymalnie dwie potrzebowali jeść pierś, bo to naprawdę było wyzwanie i dlatego zniknęliśmy. A później po tych praktykach zaczęłam przygotowania do egzaminu, który był w sobotę. Tak, Remuś. I dzisiaj, za kilka minut, są wyniki z tego egzaminu. Także Zaraz, zaraz będziemy wiedzieć, ja będę wiedzieć, a wy dowiecie się pod koniec vloga. A teraz zobaczcie, co się u nas działo przez ostatnie 2 tygodnie i zaraz Wam jeszcze pokażę jedną rzecz, zanim odczytam wyniki. Hej, hej kochani, witajcie w Dzień Kobiet. Dzisiaj u nas jest 8 marca i ja właśnie przymierzam dres, który przed chwilą przyszedł. Nie, nie będę dzisiaj w dresie w Dzień Kobiet, przebieram się. Dzisiaj mam plan, żeby wyglądać naprawdę super. Oczywiście na tyle, ile mój odrost mi pozwoli. Muszę się w końcu umówić do fryzjera. No ale dzisiaj wychodzimy. Co prawda plany mamy mało takie a propos świętowania Dnia Kobiet, ale zobaczycie. Bambuszki na razie mają taki outfit jak codziennie, czyli mają po prostu body na długi rękaw. Mają nową zabawkę i próbują ją ogarnąć. Najbardziej ich jara zamykanie tych takich zwierzątek. Prawda, Remuś? No, ale oni też się przebiorą. Też ich dzisiaj fajnie poubieram. Także idę dosuszyć włosy, bo jeszcze są trochę mokre. No i idę się ogarnąć i zaraz się widzimy. Ja już jestem gotowa. Przyznajcie się, pamiętacie mnie w ogóle bez okularów? Ja nie pamiętam, kiedy miałam ostatni raz szkła kontaktowe. Znaczy założyłam, bo zostały mi jedne jednodniowe ostatnio jak byłam na baby shower, ale tak, żeby chodzić na co dzień, to było przy pierwszym transferze? Chyba tak, bo wtedy zorientowałam się, że jak mam zbyt duże dawki progesteronu, no to niestety oko się wysusza i po prostu miałam cały czas podrażnione oczy i od tamtej pory już zaczęłam chodzić cały czas w szkłach kontaktowych. Chciałam Wam pokazać, jak dzisiaj wyglądają moje bobaski. Ja wiem, że my ich nie ubieramy tak samo. Remuś, czy ty musisz, jak ja te nagrywam, jeść chusteczki?
Musisz być pod komodą. Wyjdź. No idę, idę. To już do chusteczek.
Tak, mama zabrała. Dobrze, to na biednym bliźniaku pokażemy. Już ci pomagam, synu. Chodź, pokażesz się, jaki jesteś dzisiaj piękny. O. Tutaj proszę jest rupercik, marynareczka, spodenki. Jest mój odświętny mężczyzna.
Wbrew pozorom jest 2 albo 3 stopnie, ale nieważne, nieważne. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i ja się ubiorę tak, jak chcę. Dzieci mają bluzy na swoje garnitury. Dobra, bierzemy was bambuszki i wychodzimy. Wbrew pozorom jest 2 albo 3 stopnie, ale nieważne, nieważne. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i ja się ubiorę tak, jak chcę. Dzieci mają bluzy na swoje garnitury. Dobra, bierzemy was bambuszki i wychodzimy. Jesteśmy już w aucie wszyscy. Chłopaski są mega szczęśliwe. Świeci słońce. Tutaj Marcel właśnie zdrapał śnieg, czy tam szron, czy lód z szyby, także idealna, idealna wiosna. Chciałam powiedzieć a propos szkieł kontaktowych, no bo właśnie jak chodzę na spacery, to razi mnie słońce, a nie mogę ubrać na okulary, drugich okularów przeciwsłonecznych.
Czemu nie możesz?
Nie wiem, nie chcę, po prostu nie chcę.
No właśnie, nie chcesz, ja nie możesz.
Nie mam też takich okularów, które mi się kojarzą z już troszkę, żeby nie powiedzieć podeszłym wiekiem. W każdym razie takich okularów, które się zaciemniają pod wpływem słońca, takich okularów też nie chcę, więc jedynym rozwiązaniem moim zdaniem właśnie na, jaka radość z tyłu, na wiosnę i na lato to są soczewki kontaktowe, więc zamówiłam sobie 3 pary. Idealnie zobaczę, jak tam moje oczy po takiej długiej przerwie sobie radzą. Nie zdążyłam zapiąć pasów i będę teraz częściej bez okularów się Wam pokazywać. Przystanek numer 1. Gdzie jedziemy, Marcel?
Gdzie idziemy może?
Jedziemy do Urzędu Miasta, żeby wyrobić kartę mieszkańca Gorzowa Wielkopolskiego. Jest to nam potrzebne, ponieważ za to są dodatkowe punkty do żłobka publicznego.
I złoty 50 zniżki na basen, no to hello.
W piątki. <laughs> Tylko w piątki.
Piątki.
<laughs> Basen jest chyba zamknięty tak w ogóle. Ale kiedyś otworzą.
I złoty 50. Ostatni raz na basenie byłem, jak miałem 8 lat, może akurat teraz pójdę, więc... Nie wiem, nie wiem. Nie byłem ostatni raz, jak miałem 8 lat.
Nie. <laughs>
Trochę.
No w każdym razie idziemy tą kartę mieszkańca wyrobić. W tych czasach mamy XXI wiek, mamy pandemię. Człowiek pomyślał, że dokumenty można wysłać mailem. Otóż nie, otóż nie. Trzeba osobiście o taką kartę mieszkańca wnioskować. Ja wszystko wypełniłam w domu. Mamy tutaj teczunie, pierwsze dokumenty maleństwa. No więc pierwsze dokumenty maleństwa, a propos maleństwa, idą do żłobka już <laughs> bardzo niedługo. No i staramy się, żeby dostaje się do publicznego. Ale nie mam nadziei co do tego.
Ale trzeba próbować.
A gdzie potem, Marzeno, jedziemy?
Potem to jest niespodzianka, ponieważ duże zmiany się szykują w naszym życiu.
Czy to kolejne dziecko?
Można tak nazwać, można to tak nazwać.
Co? <laughs> Nie można tak nazwać chyba.
I już 4 piękne karty mieszkańca Gorzowa Wielkopolskiego. Nie spodziewałam się, że to będzie tak szybko. Ja myślałam, że my to odbierzemy gdzieś za tydzień, za dwa, a rekrutacja zaczyna się już za miesiąc, więc na wszelki wypadek poszliśmy szybciej. Tam z tyłu nadal trwa radość. Teraz jedziemy coś zjeść, bo żeby zrobić ten makijaż, te włosy, to niestety poświęciłam śniadanie, więc jeszcze nic nie jadłam. Znaczy jadłam mandarynkę tak na szybko, żeby nie zemdleć. Mamy godzinę 12:40, więc idziemy poszukać czegoś, co będziemy mogli zjeść w samochodzie. Kiedy otworzył restaurację. Przystanek numer 2 dzisiejszego dnia to właśnie restauracja McDonald's.
Patrz, gdzie się zabieram w Dzień Kobiet.
No, to jest prawdziwy mężczyzna.
Romantyk. Niepoprawne.
Nie, no musimy coś takiego zamówić, że będzie szybko, bo musimy to zjeść w aucie, a bobaski muszą nadal być szczęśliwe. A nie ma opcji, żebyśmy pojechali gdzieś na przykład na pizzę, one by wyczekały, zanim oni tą pizzę zrobią i potem jeszcze by wyczekały, zanim my zjemy. Więc padło niestety na McDonald's.
Nie pochwalamy takiego...
Nie, brzydko tak, brzydko, tak niezdrowo jeść. Nie.
Nie róbcie tak.
Dalej czekamy. Bambuszki już są średnio szczęśliwe. Ciekawe, czy uda nam się zjeść. A jak wiemy, McDonald's jest do zjedzenia tylko przez chwilę. Później już jest bardzo niedobry.
Max 30 sekund.
Jak jest ciepły, jak już jest letni, to fuj, fuj. No, taka jest w ogóle nasza metoda na krzyczące bobaski. Rozwalanie bas. O. Czarno widzę to nasze śniadanie. No, tak jak podejrzewałam. Najpierw karmienie, potem jedzenie. Tutaj drugi czeka w kolejce.
Uczy się prowadzić.
No, a my się tutaj z Remusiem karmimy. Najpierw oni muszą zjeść. I drugi bobasek tutaj. A zamiana. Teraz Remuś uczy się prowadzić z tatą.
No. A pewnie jesteście ciekawi, w końcu pojechaliśmy do Maka, a Marcel jest przecież na keto. No więc jak Marcel będzie jadł? Przecież Marcel nie je węglowodanów. To jak tylko skończę karmić, to zaraz wam pokażę. Obi. Nasze bobaski w nosidłach. Drugi bobasek jest z tatą. I idziemy do Obi. Ale po co, Marcelu?
Po co?
Się okaże. No dobra, powiem wam już. Idziemy szukać wykładziny. Dywanu wykładzinowego, czy wykładziny dywanowej. Nie pamiętam, jak to się <laughs> dokładnie nazywa. A jaka jest historia dywanu wykładzinowego albo wykładziny dywanowej, to już wam opowiem w domu. Ale idziemy rozglądać się za czymś do naszej sypialni. Kupiliśmy kwiatki na Dzień Kobiet.
Mnóstwo pięknych kwiatków.
Dla mnie, oczywiście miodowy, i dla teściowej.
Bardzo drogie kwiatki, ale symboliczne.
Ale w doniczce, więc niezwiędną. No i wróciliśmy do domu. Nie byliśmy w komforcie. Bobaski już pozbyły się skarpetek, leżą w swoich ślicznych garniturkach na macie i zaraz wybierają się spać, bo jest już godzina 18:15. Proszę tam.
Jeszcze makaron w groszku.
Tak, jeszcze chcemy im dać coś do jedzenia, żeby chociaż jeden posiłek dziennie dzisiaj mieli. Jesteśmy wyrodnymi rodzicami niestety. Ale chciałam powiedzieć, że byliśmy u teściów, wręczyliśmy teściowej kwiatek z okazji Dnia Kobiet. No i tak zeszło jak zwykle i nic nie załatwiliśmy, więc jutro będziemy załatwiać dalej. Ale miałam wam opowiedzieć, o co chodzi z tym dywanem. A więc będziemy sobie sprawiać szafę do sypialni, bo mamy garderobę, ale ta garderoba jest odziedziczona. Czy ty robisz makaron dla dzieci? Czy mi się tu w kadr wtrącasz?
Robię, woda się gotuje.
Więc ta garderoba jest odziedziczona po poprzednich właścicielach, od których kupiliśmy ten dom. No jest taka nieustawna, tam są po prostu tylko wieszaki i bardzo wysoko półki. I poza tym mamy dwie szafki w sypialni, no i się po prostu autentycznie w tym nie mieścimy. Więc będzie nowa szafa. No i z racji, że będzie nowa szafa, no to tak Przy okazji powstał remont całej sypialni, więc chcemy też wymienić dywan, chcemy wymienić łóżko, chcemy wymienić szafki przy łóżku i będziemy mieć wszyściutko nowe. Więc byliśmy dzisiaj szukać tego dywanu. W Obi był remont. Śmieszne, nie? W sklepie do remontu był remont i nie było dywanów. Chcieliśmy pojechać do Komfortu, ale nie wyszło, więc pojedziemy jutro.
A tak w ogóle a propos remontu, to zaczęło się od sypialni. Jeszcze jednak łazienkę wymienimy meble i chyba pomalujemy to na dole, bo generalnie ściany są strasznie brudne.
Tak, bo nigdy nie kupujcie farb Duluxa.
No nie da się tego domyć w żaden sposób, więc
Nie, nazywa się Easy Care, a nie.
nie dba się o to łatwo.
Nie, nie, kompletnie nie. Tu już widzę, syn jest całkiem blisko. Nie wiem, czy widzieliście, pytałam ostatnio na Instagramie o zabawki, takie, które nie są interaktywne, ale jednocześnie zajmą trochę bobaski. I zamówiliśmy takie wyskakujące zwierzątka. I największą zabawą jest dla nich w ogóle zamykanie tego wszystkiego. Nie do końca jeszcze ogarniają, jak to pootwierać, ale jak ja pootwieram, to po prostu super atrakcja to jest zamykanie tych zwierzątek. Tylko nie wiem, czy teraz buzią nie przyłoży. O. No i co? No więc robimy wielki remont. Nie wiem, jak to się skończy. Powiem wam, że na każdą wiosnę robimy wielki remont. 2 lata temu mieliśmy pomalować salon, pomalowaliśmy salon i przedpokój u góry. Rok temu mieliśmy zrobić pokój dziecięcy, a zrobiliśmy pokój dziecięcy, pokój gościnny i naszą sypialnię. A w tym roku mieliśmy kupić szafę i zrobił się z tego remont sypialni i łazienki. I zobaczymy, co dalej wyjdzie.
To chyba po polsku. No, zaraz majówka niedługo za jakiś czas, więc pewnie przedłuży nam się na majówkę.
Tak, tak. Pewnie tak. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że pójdzie sprawnie, ale pewnie nie pójdzie. Mnie syn atakuje ze zwierzątkami wyskakującymi. A tutaj Ruperto pod kanapą. Tak, synuś? Jesteś dzisiaj prześliczny. Masz marynareczkę, wiesz? A Remuś dalej walczy i zamyka zwierzątka. Kolejne. Jeszcze tu, synu, zostało. O, już cię nie interesuje. Tak teraz wygląda nasza sypialnia. Nasze łóżeczko i nasza przepiękna szafa. Mieliśmy kupić tylko szafę, a skończyło się jak zwykle. Po pierwsze mamy nowy dywan, mamy nowe łóżko, nowe szafki przy łóżku i mamy też piękną szafę. W naszej sypialni jest garderoba. Tutaj zaraz Wam pokażę. Ale ta garderoba jest niestety tak nieustawna. Mamy tylko wieszaki, na których możemy wieszać i nic więcej, więc no niestety nie mieściliśmy się zupełnie.
I to jest nasza piękna szafa Platza. Jak tu się ustawić, żeby było mnie dobrze widać. Nie da się tak, żeby było mnie i szafę widać. Ale właśnie tym zajmowaliśmy się też przez ostatnie tygodnie, więc po pierwsze egzamin, po drugie remont i tak jak Wam mówiłam, polecieliśmy dalej z tym zamówieniem, bo mieliśmy tak naprawdę kupić tylko i wyłącznie szafę. No ale zepsuł nam się też materac w łóżku, łóżko właściwie stelaż. No i materac też już był zużyty, no więc kupić sam materac i sam stelaż bez sensu, kupiliśmy łóżko. Jak łóżko, no to szafeczki. Jak wszystkie meble w sypialni, no to dywan. Niestety nie mamy też szafek w łazience, więc kupiliśmy też cały wystrój do łazienki, wszystkie trzy szafki pod zlewem, słupek i taka mniejsza na przykład na szczoteczki do zębów i tak dalej. I mamy też nowe meble w pralni, więc no naprawdę złożyć to wszystko. Tutaj pokażę Wam zdjęcie, bo w sumie nie wpadłam wtedy, żeby nagrywać, bo to była wczesna godzina poranna, jak wyglądał nasz dom zawalony kartonami. No i żeby złożyć to wszystko, to jednak też potrzebowaliśmy czasu, więc <laughs> to był kolejny etap, który zajął nas przez te 2 tygodnie. Dobra, myślę, że już jest czas. Myślę, że już mogą być moje wyniki. Dobra. Jest godzina 11:02, tam Marcel na mnie patrzy. Miały być po 11, więc chyba o 11:02 już będą. Dobra, odświeżamy stronę. Nie ma. <laughs> Nie, może się jeszcze raz zaloguję. <laughs> Ale pewnie nie ma. Ja tutaj nastawiam wszystko i co, i pewnie będą... Nie ma. <laughs> Pewnie będą, jak będę na spacerze. Nie ma. Jest napisany brak oceny. Jak tak można powiedzieć, że będzie o 11 i nie ma o 11? Dobra, to czekamy dalej. Zdałam. Naprawdę, naprawdę zdałam egzamin teoretyczny na certyfikowanego doradcę laktacyjnego. Naprawdę to się stało. Ja w to nie wierzę, mimo tego, <laughs> że wiem już od kilku godzin. I oczywiście chciałam nagrać, jak sprawdzam wynik, chciałam nagrać moją reakcję, wyniki miały być o 15, ale weszłam sobie o tak o 14:30 i był wynik. I po prostu miałam gęsią skórkę i dalej jest to dla mnie takie nierealne, bo to było moje marzenie i zawsze wydawało mi się, że jest to dla mnie nieosiągalne, że to jest bardzo drogi kurs w Warszawie i w ogóle no nie ma opcji, żebym mogła sobie na niego pozwolić i żebym była na tyle, nie wiem, <laughs> miała taką wiedzę, że mogłabym zdać ten egzamin i tutaj okazało się, że stało się, że został mi tylko egzamin praktyczny i moje marzenie się spełni. Naprawdę jest to dla mnie nie do uwierzenia i bardzo żałuję, <laughs> że nie mam nagranej mojej reakcji, jak sprawdziłam ten wynik.
Ale no nie spodziewałam się, że będzie wcześniej, że będzie o tej 14:30. Ale mówię Wam teraz, że zdałam i że zostało mi tylko zaliczyć egzamin praktyczny, który, nie wiem, jakoś tak bardziej bałam się tego teoretycznego i zdam. I już. I będę CTL-em. Naprawdę. Także dzięki, kochani, że byliście dzisiaj z nami. Dzięki, że wytrzymaliście kolejną przerwę, którą Wam zgotowałam i po raz kolejny nie było nas taką dłuższą chwilę, ale zobaczcie, że opłaciło się i teraz aż bolą mnie mięśnie twarzy od uśmiechu, ale naprawdę opłaciło się i to, że Was na chwilę porzuciłam, sprawiło, że spełniły się moje marzenia. Także dziękuję, kochani, że byliście dzisiaj z nami. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek, wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu, a teraz już filmy będą regularnie, obiecuję, że będą. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się bardzo niedługo. Cześć!